Cześć, witam na kanale Komiksomania. Dostałem paczkę od Egmontu z Knightfallem. 25 kwietnia, jest dzisiaj 26. Przed chwilą dosłownie skończyłem gadać z Sylwkiem i Szymonem. Pozdrawiam serdecznie. Jest noc, a ja musiałem się zasuwać do paczkomatu. Super sprawa. Nie mogłem inaczej postąpić. Czekałem na ten komiks. Takie przedruki, jak wiecie, bardzo mnie cieszą. Im więcej, tym lepiej. I wszystko, co tu będzie, to oczywiście na gorąco. Wszystkie moje ochy i achy i ochy i achy właśnie znikają, gdy widzę takie zabezpieczenie. No dobra, był karton. Był karton, drodzy Państwo. Ale co? Tu tylko jest taka zdechła pianka. To jest, kurde, jak papier toaletowy. Strach, chwila grozy. Dobra, oglądam od razu. Czekałem na ten komiks długo. Kupiłem go w preorderze na Allegro, była fajna cena. 114 z groszami. No, jest cacusi, cacusi, wszystko. Może nie pokazałem za bardzo do kamery, ale jest. Wszystko jest gites. Całe szczęście. To było bardzo licho zapakowane. Patrzcie, jaki to jest komiks. To jest mega cegła. Tu jest ponad 600 stron. I ja tu jadę na gorąco z tematem. Nic tu nie będę więcej poprawiał. Wszystko, co jest, to idzie na żywo. Zamiast iść spać, to ja siedzę i się bawię tutaj, ale no, nie mogłem popuścić sobie tego zaszczytu. Totalny komiks. Jeszcze raz. Grafika. To już nawet jakieś kontrowersje wywołał ten grzbiet, gdyż oryginalnie chyba gdzieś tu był taki kwadracik wycięty, tutaj Batmana i tu był wklejony. I powiem szczerze, że jest na co wklejać. Od razu zobaczcie tutaj, właśnie jeśli chodzi o ten kwadracik na grzbiecie. Animal Man ma. Prawda, jest nawet zbliżony do siebie, ale no to chyba dałoby się i tu przy Batmanie to wkleić. Zwłaszcza jak mamy tutaj świetną grafikę Kelly Jonesa. Tak jeszcze tylko przyrównam sobie. No, Animal Man chyba jest troszkę grubszy, o pewnie jeden zeszyt. Dobra, no 115 zł, no jest to 99. Fajna promka była. Dobra, czas na zaglądnięcie w środek. Co mamy? Jest wklejka. Tutaj za scenariusz odpowiadają Doug Moench, Dennis O'Neil, Chuck Dixon, rysunki, Joe Quesada, Jim Aparo, Tom Mandrake, Graham Nolan. Reszty panów tak nie za bardzo kojarzę.
Spis treści, jakiś wstęp, taki całkiem pokaźny. I zaczynamy od Venomu, no naturalne, że od Venomu, bo tutaj mamy pierwszą styczność Batmana z tą substancją, którą zażywa i która wprowadza go w pewien obłęd, co widać tutaj na tej na przykład okładce kolejnej. Batman mega uśmiechnięty, no ale to do tego go doprowadziło zażywanie tego specyfiku. Stał się wręcz taką marionetką w pewnym momencie i to było bardzo niebezpieczne dla niego. Bardzo to jest mocny komiks Batman Venom. On był u nas w wydaniu specjalnym w TM-Semic. Zajrzyjcie, obejrzyjcie sobie u mnie, jakie DC wydania specjalne były. Następny zeszyt Vengeance of Bane. Zemsta Bane'a, czyli to jest origin story Bane'a. Było w TM-Semic. Ja sobie to przejrzę, porównam. To był numer chyba 2,95, jeśli dobrze pamiętam. To też u nas było. To okładki, dużo okładek znanych mi jest. No to właśnie posemikowe. Tutaj też temat znany, ale nie sądziłem, że to tu będzie. Ten komiks. I Azrael, czyli dwa zeszyty, jakby taki przerywnik po Venomie i wchodzimy w Azraela. Świetne tutaj są rysunki Joe Quesady. Bardzo to jest wizualnie perełka. Chyba to będzie najlepiej narysowana tutaj rzecz w tym komiksie. Poznamy tutaj Azraela młodego, Jean-Paul Valley'a, który odegra mocną i znaczącą rolę w późniejszych wydarzeniach w świecie Batmana. No, rewelacyjnie to wygląda. To jest chyba najlepsze, co narysował Joe Quesada, co ja widziałem. Z chęcią zobaczył jego crossoverowy komiks Azrael Ash. Jest taki, ale nigdy go nie widziałem. O, następny Batman. Ten gościu był wspominany w TM-Semic, ale nie było tego zeszytu. O, patrzcie, o, w telewizji oglądają. Batman TAS? No nie wiem. Który to jest rok? 92. No to mogli wspominać już tutaj serial animowany, rewelacyjny zresztą. Dark Knight, Przysięgi. Tego też nie kojarzę z Semic, chyba nie było. Kolejny zeszyt. No to tak będzie poprzeplatane na to wychodzi. Trochę, no, trochę nam znanych historii z tymi nieznanymi. O, patrzcie, tutaj Batman ma już lekką dochę, jest zajechany. Tego też u nas nie było. Tutaj widzę generała już. Okładka znana z Semic, ale nie wiem, czy akurat to było do tej historii. Chyba to było do Nikt. Świetny zresztą zeszyt. Polecam. Bardzo mocna historia tam jest.
I tutaj dalej generał. No, to nie pamiętam, żeby to było jakieś wybitne akurat o tym generale, ale tutaj już Batman ma dalsze swoje pogłębienie się, wypalenie, a Bane już siedział i to wszystkiemu się tak mu przyglądał, monitorował. O, i Batman i Robin właśnie w tym momencie tutaj chyba wkracza na scenę Azrael. Zresztą okładka już zdradza, że on tu wraca. Jim Aparo rysuje, no. Nie miał wielu zwolenników, ale cóż mogę powiedzieć. Tu kolejny znowu zeszyt. Azrael w ogóle to się przebrał za takiego też ninja, z którym też bardzo zbliżony do tego, z którym prędzej walczył Batman. Kolejny zeszyt, też go nie kojarzę. Okładki mogą być mylne też, gdyż w TM-Semic na przykład składał się TM-Semic z dwóch zeszytów, a mieliśmy tylko wgląd w jedną okładkę tu na głównej stronie. Rzadko kiedy zdarzały się jakieś przedruki. Na przykład tej okładki nie było, a tu już widzę, że to jest zeszyt z Semic właśnie z Killer Crokiem. Jak go Bane poskładał. Bardzo mi się podobał za to ich rewanż, który później nastąpił. Kilka zeszytów potem. Fantastycznie narysowany przede wszystkim. O, tu zobaczcie, jest też fajna ciekawostka. Batman ma tutaj taką czarną opaskę z eską. To się splotło z wydarzeniami, jakie miały miejsce w Supermanie, czyli z jego śmiercią. I wtedy wskutek żałoby wszyscy bohaterowie w swoich seriach nosili tą opaskę, żeby też taka żałoba ogólno w całym DC była. Wszyscy właśnie superbohaterowie tak upamiętniali pamięć po zmarłym Supermanie. Zresztą zaraz Batman też schodził ze sceny. I tu mamy uwolnienie wszystkich superprzestępców przez Bane'a. Chodzi na to, że na tym się skończy też. W dzisiejszych czasach te takie akcje typu uciekają wszyscy Arkham kończą się po prostu w jednym zeszycie. Batman wpada i wszystkich powstrzymuje, a tu oni dają dyla, uciekają, Bane ich wszystkich wypuścił, no i zaczyna się rozgrywka śmiertelna. Batman będzie musiał ich wszystkich ganiać. Tu jest Bane, pierwszy szkic Grahama Nolana, 92. On ma otwartą maskę. To później chyba w Batman Tass, jeśli dobrze kojarzę, była taka otwarta. A tutaj już ten główny 93 rok. Tu jego ekipa.
I Azrael, świetny Azrael. Zapowiedzi kolejnych tomów. Jakaś rozpiska, jakie zeszyty od razu w to wejdą. No, to jest must have, obowiązkowo. Na tym bym skończył. Mega klocek. Będę go coś niecoś o nim opowiem na kanale u Sylwka, także śledźcie kanał Sylwka. Koniecznie. Ja zrobię na dniach jakąś właśnie prezentację typu co jest z TM-Semic, czego nie ma, porównanko takie. Zobaczę, co tam jest powycinane, może coś się znajdą, jakieś dodatkowe strony. Także też zapraszam do śledzenia mojego kanału. Trzymajcie się ciepło. Cześć, do zobaczenia.